Szukają auta. Pojawia się straż i prawdopodobnie policja na sygnałach. Powiem tylko, że strażacy nie wiedzą, że mają do czynienia z terrorystami. Grożą bronią strażakom. Muszą się wycofać. W takiej sytuacji najczęściej pojawia się negocjator. Policja już też go wezwała, będą negocjować. Przypominam, że są bardzo niebezpieczni, mają broń. W każdej chwili mogą jej użyć. Jest negocjator, jest negocjator policyjny. Zaraz się rozpoczną negocjacje. Przypomnę, że tutaj gra chodzi o życie też poszkodowanych w aucie, jak i zakładniczki.
Panowie, wszystko jest pod waszą kontrolą, ze spokojem, nie denerwujcie się. Załatwiam już samochód, tak? No, ej, tam zaraz wam podstawiam samochód, no nie mogę wziąć sobie. Nie chcę oczywiście, spokojnie. Spełniamy wasze żądania, spokojnie.
Negocjator, negocjator widzi, że sprawa jest na ostrzu noża, że tak powiem, bo w każdej chwili może zostać użyta broń, wycofuje się. Cichy sygnał pada do jednostki szturmowej, która jest przygotowana do natychmiastowego działania.
Już jedzie auto dla was. Nie denerwujcie się. Jest, już jedzie. Minuta, spokojnie.
Nagły atak. Trzy sekundy, przestępcy na ziemi. W tej chwili trwa przeszukanie, czy nie mają przy sobie innych jednostek broni palnej lub białej, ostrej.
W takim przypadku nawet osoba, która była świadkiem tego wypadku, jest również spięta kajdankami, odprowadzona do auta. Zostanie wyjaśnione, czy nie była czasami ich wspólniczką. W tej chwili operatorzy będą sprawdzać auto przestępców. Również mogą znajdować się tam inne cząstki broni. Sprawdzany bagażnik bardzo ostrożnie również. Auto czyste. Operatorzy wycofują się do aut. I w tej chwili na znak policjantów w cywilu do akcji ruszą nasi strażacy.
W tej chwili po sprawdzeniu dowódca sekcji przeprowadza rozpoznanie. Stwierdza, że w aucie, który został, które zostało uderzone, są dwie osoby. Jest